Ja najbardziej lubię swoją babcię za to, że czasami potrafimy siedzieć godzinami nad jedną rzeczą razem, po prostu i ją ciągle robić razem. Na przykład z piernikami, jak na święta po prostu siedzimy, wycinamy, pieczemy, potem dekorujemy z 50 pierników. 50 pierników wychodzi chyba jakoś na dwie blaszki i tak z 50 blaszek robimy. Ja mam tak, że boję się po prostu zjeżdżać i na przykład jak mam jakieś towarzystwo, które może ze mną zjechać, to wtedy od razu i super się zjeżdżało z babcią, z 5 razy zjeżdżałyśmy z takiej ogromnej zjeżdżalni. Fajnie by było na pewno coś takiego powiedzieć, bo wiem, że mogłoby to sprawić radość mojej babci. Babciu, dziękuję Ci, że nauczyłaś mi robić łańcuszek na szydełku, bo teraz robię takie wielkie, że normalnie, jak to pomieszczenie, w którym nagrywamy teraz.